Wydawnictwo S Q N przedstawia Catherine Belton. Ludzie Putina. Jak K G B odzyskało Rosję i zwróciło się przeciwko Zachodowi. Tłumaczenie Przemysław Hejmej. Czyta Bartosz Głogowski. Produkcja Audioteka. Moim rodzicom, Marjorie i Derekowi, a także Richardowi oraz Catherine Birkettom. Osoby dramatu. Wewnętrzny krąg Putina. Siłowicy. Igor Sieczin, powiernik Putina, były tajny agent K G B w Petersburgu, który został mianowany zastępcą szefa personelu Kremla z zadaniem przejęcia kontroli nad rosyjskim sektorem paliwowym, znany później jako rosyjski Darth Vader, ze względu na niepowstrzymaną skłonność do spiskowania. Nikołaj Patruszew, potężny były dyrektor Federalnej Służby Bezpieczeństwa, F S B, następczyni K G B, obecny sekretarz Rady Bezpieczeństwa. Wiktor Iwanow, były oficer K G B, który wraz z Putinem służył w leningradzkim oddziale agencji. W czasie pierwszej kadencji Putina na Kremlu nadzorował tamtejszy personel jako zastępca szefa kancelarii, zapoczątkowując ekspansję Kremla na obszar gospodarki. Wiktor Czerkiesow, były wyższy oficer K G B, który następnie kierował petersburską delegaturą F S B, mentor Putina. Przeprowadził się za nim do Moskwy, gdzie pozostał jego bliskim doradcą, najpierw jako pierwszy zastępca dyrektora F S B, a następnie szef Federalnej Służby Antynarkotykowej. Siergiej Iwanow, były oficer K G B z Leningradu, który w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku został jednym z najmłodszych generałów w rosyjskich służbach wywiadu zagranicznego w historii, by następnie, w czasach prezydentury Putina, osiągnąć apogeum wpływów, najpierw jako minister obrony, a potem szef kremlowskiej kancelarii. Dmitrij Miedwiediew, były prawnik, który jako dwudziestokilkulatek objął posadę zastępcy Putina w administracji miejskiej Petersburga, a następnie trzymał się szefa nieustannie i blisko. Najpierw jako zastępca kierownika administracji kremlowskiej, później szef jego kancelarii i wreszcie jako tymczasowy zastępca Putina na fotelu prezydenta kraju. Nadzorcy, biznesmeni powiązani z K G B. Giennadij Timczenko, przypuszczalnie były agent operacyjny K G B, który awansował w strukturach organizacji handlowych Związku Sowieckiego i stał się współzałożycielem jednej z pierwszych niezależnych firm handlujących wyrobami naftowymi jeszcze przed upadkiem Sowietów. Od początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku blisko współpracował z Putinem, a według niektórych jego znajomych także przed rozpadem Związku Sowieckiego.
Jurij Kowalczuk, były fizyk, który wraz z innymi powiązanymi z K G B biznesmenami przejął petersburski Bank Rosja. Instytucja ta, według Departamentu Skarbu Stanów Zjednoczonych, stała się osobistym bankiem Putina oraz innych wyższych oficjeli rosyjskich. Arkadij Rotenberg, dawny partner Putina w judo, który w czasach jego prezydentury został miliarderem, po tym jak państwo zawarło z firmami Rotenberga kontrakty budowlane o wartości wielu miliardów dolarów. Władimir Jakunin, były wyższy oficer K G B, który służył jako agent pod przykrywką w nowojorskiej siedzibie O N Z, a następnie wraz z Kowalczukiem przejął Bank Rosja. Putin namaścił go na szefa monopolistycznych kolei państwowych. Familia, czyli koteria krewniaków, urzędników oraz biznesmenów z bezpośredniego otoczenia pierwszego prezydenta Rosji Borysa Jelcyna. Walentin Jumaszew, były dziennikarz, który zdobył zaufanie Jelcyna, pisząc mu pamiętniki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku mianowany szefem kancelarii Kremla. W dwa tysiące drugim roku ożenił się z córką Jelcyna, Tatianą. Tatiana Diaczenko, córka Jelcyna, która oficjalnie sprawowała funkcję jego doradczyni do spraw wizerunku, lecz w gruncie rzeczy decydowała o tym, kto się spotyka z prezydentem. Borys Bieriezowski, dawny matematyk, który zbił majątek, usprawniając działalność handlową firmy Awtowaz, producenta między innymi kanciastego wozu marki Żiguli, symbolu ery sowieckiej. Podstępem wkradł się w łaski Jelcyna oraz jego familii. Nabywszy pakiet większościowy firmy naftowej Sibnieft, stał się synonimem jelcynowskiego oligarchy o silnych powiązaniach politycznych. Aleksander Wołoszyn, były ekonomista, który współpracował z Bieriezowskim przy prywatyzacji oraz innych przekrętach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przeniesiony na Kreml jako zastępca Jumaszewa. Awansowany na szefa kancelarii w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Roman Abramowicz, handlarz ropą naftową, protegowany i współpracownik Bieriezowskiego, nazwany przez Aleksandra Korżakowa, szefa ochrony Jelcyna, kasjerem jelcynowskiej familii, czemu Abramowicz zaprzeczał, a następnie także Putina. Z tym ostatnim miał mieć dobre relacje. Siergiej Pugaczew, bankier, wierny prawosławny, mistrz bizantyjskiej sztuki przekrętów finansowych z czasów panowania Jelcyna na Kremlu, później znany też jako bankier Putina. Współzałożyciel Meszprombanku, czynny zarówno w świecie familii, jak i siłowików. Oligarcha z epoki jelcynowskiej, który naraził się ludziom Putina. Michaił Chodorkowski, były członek Komsomołu, który został jednym z pierwszych odnoszących największe sukcesy rosyjskich biznesmenów ery pierestrojki w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku.
Mafiozi, żołnierze K G B, Petersburg. Ilja Traber, były marynarz sowieckiego okrętu podwodnego, który w latach pierestrojki został handlarzem na czarnym rynku antyków, a następnie łącznikiem między służbami Putina a grupą przestępczą z Tambowa, kontrolującą strategiczne zasoby Petersburga, port morski oraz terminal naftowy. Władimir Kumarin, szef mafii tambowskiej, który w zamachu na swoje życie stracił rękę, znany w Petersburgu jako nocny gubernator, prowadzący interesy z ludźmi Putina, przede wszystkim z Ilią Traberem. Moskwa. Siemion Mogilewicz, były zapaśnik, pseudonim Brainy Don, Bystry Don, który pod koniec lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku został bankierem szefów najpotężniejszych w Rosji grup przestępczych, w tym mafii sołncewskiej. Mafia ta zajmuje się transferowaniem pieniędzy na zachód, gdzie założyła własne imperium handlu narkotykami oraz przemytu broni. W latach siedemdziesiątych zwerbowany przez K G B był przestępczym ramieniem państwa rosyjskiego. Siergiej Michajłow, domniemany szef mafii sołncewskiej, najpotężniejszej w Moskwie, blisko powiązany z biznesmenami współpracującymi z K G B, którzy utrzymywali później relacje z nowojorskim magnatem rynku nieruchomości, Donaldem Trumpem. Wiaczesław Iwankow, Japończyk, gangster wysłany przez Mogilewicza do Brighton Beach w Nowym Jorku, aby nadzorować tamtejsze kryminalne imperium mafii sołncewskiej. Jewgenij Dwoskin, gangster z Brighton Beach, który został jednym z najbardziej znanych w Rosji niesławnych parabankowców. Po powrocie do Moskwy wraz ze swoim wujem Iwankowem dołączył do działalności rosyjskich organów bezpieczeństwa, polegającej na transferowaniu dziesiątków miliardów dolarów czarnej gotówki na zachód. Felix Sater, najlepszy przyjaciel Dwoskina od czasów dzieciństwa, został kluczowym partnerem biznesowym Trump Organization. Rozwijał sieć nieruchomości kupowanych dla Trumpa, jednocześnie utrzymując intensywne kontakty z rosyjskim wywiadem zagranicznym. Przywódcy rosyjskich zorganizowanych grup przestępczych, ich członkowie i współpracownicy wszyscy przeprowadzają się do Europy Zachodniej. Nabywają tam nieruchomości, otwierają rachunki bankowe, zakładają firmy, wnikają w tkankę społeczną. Gdy Europa się w tym w końcu zorientuje, będzie już za późno. Bob Levinson, były agent specjalny F B I. Chcę ostrzec Amerykanów. Jako naród jesteście względem Rosji i jej zamiarów niezwykle naiwni. Sądzicie, że skoro Związek Sowiecki już nie istnieje, to Rosja jest waszym przyjacielem. Nie jest nim. A ja mogę wam udowodnić, że S W Z usiłuje zniszczyć Stany Zjednoczone nawet dzisiaj. Przykłada się do tego jeszcze bardziej zdecydowanie niż K G B w czasach zimnej wojny. Siergiej Treciakow, były pułkownik rosyjskiej służby wywiadu zagranicznego S W Z, działający w Nowym Jorku.